Nokia C3. Konfiguracja Bluetooth. Bluetooth umożliwia bezprzewodową komunikację między Twoim telefonem a innymi urządzeniami, takimi jak telefon, komputer czy słuchawka bezprzewodowa. Przesyłanie pliku pomiędzy urządzeniami. Upewnij się, że protokół Bluetooth jest włączony w obydwu urządzeniach. Aby włączyć Bluetooth w telefonie Nokia C3, skorzystaj z rozdziału Włączanie protokołu Bluetooth. Naciśnij klawisz Menu. Podświetl ikonę Aplikacje, używając klawiszy w dół i w prawo, a następnie naciśnij klawisz Wybierz. Podświetl zakładkę Dodatki, używając klawisza w dół, a następnie naciśnij klawisz Wybierz. Aby przejść do folderu karty pamięci, mając podświetloną zakładkę No Name, wciśnij klawisz Otwórz. Używając klawiszy w górę lub w dół, podświetl nazwę pliku do przesłania, a następnie naciśnij klawisz Opcje. Używając klawisza w dół, podświetl Wyślij, a następnie wciśnij klawisz Wybierz. Używając klawisza w górę, podświetl opcję przez Bluetooth, a następnie wciśnij klawisz Wybierz. Aby wysłać plik do podświetlonego urządzenia, naciśnij Połącz. Nastąpi łączenie z wybranym urządzeniem. Plik został wysłany. Naciśnij klawisz OK. Aby powrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz zakończenia połączenia.